Cześć, jestem w Jastkowie, w Dolinie Ciemięgi, przy budowie zalewu, takiego malutkiego zalewu. Pójdziemy na budowę, właściwie ja pójdę, was zabiorę, rzucimy okiem, co się takiego ciekawego dzieje. Powiem parę słów o zalewie, także zapraszam.
Ten niewielki, liczący niecałe jedenaście hektarów akwen powstaje w Panieńszczyźnie przy dawnej trasie Lublin Warszawa w dolinie rzeki Ciemięgi. Zbiornik nie będzie zasilany wodą z Ciemięgi, tylko z wód gruntowych i z pobliskich źródeł. W najgłębszym miejscu ma liczyć dwa i pół metra. Główną funkcją ma być retencja wody, bowiem gmina Jastków cierpi na niedobory. Dlatego co roku mieszkańcy proszeni są o racjonalne gospodarowanie wodą. Powiększający się lej depresyjny doprowadził do wyschnięcia wielu niewielkich cieków wodnych oraz rzeki Czechówki. Oprócz funkcji retencji nad zalewem ma powstać sieć infrastruktury rekreacyjnej: plaża, ścieżka rowerowa, łowiska czy miejsce dla kamperów. Ciekawym rozwiązaniem ma być nowoczesny i jedyny w Polsce system hydrofitowy służący do oczyszczania wody. To innowacyjne rozwiązanie zaprojektowane zostało pod okiem między innymi profesora Krzysztofa Jóźwiakowskiego z Uniwersytetu Przyrodniczego. Ponadto będzie ono służyć jako element badań naukowych i edukacji dla uniwersytetu. Obiekt ma być zintegrowany z krajobrazem. W tym celu ekosystem ma zawierać lokalne rośliny. Plany budowy zalewu w Panieńszczyźnie sięgają lat dziewięćdziesiątych. Jednak konkretne przygotowania gmina poczęła w dwa tysiące siedemnastym roku. Ten niewielki akwen ma zostać ukończony w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.